Siemaneczko, witam Was serdecznie, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku. Dziś będziemy sobie testować nowy, nowiusieńki evencik. Zapraszam do oglądania. Dobra, słuchajcie, widzowie, mamy nowy event, ale jeszcze przed przypominam o konkursach, które dla Was, słuchajcie, stworzyłam. Jest to 8 aktywnych konkursików, słuchajcie. I jest to konkurs na emeczkę, na kacza, na dygielka, na dygielka, na skina do Antyterro, na uspika, na emeczkę i na nóż. I żeby do nich dołączyć, musicie po prostu kliknąć tu, wpisać kod Adunia, kliknąć aktywuj i dokonać wpłaty jakiejkolwiek kwoty chcecie. Do konkursu dołączę Was z minimalną wpłatą 8,40, słuchajcie. I myślę, że możemy lecieć, tak, myślę, że możemy lecieć. Mamy tutaj, słuchajcie, nowy evencik Zombie Escape, czyli to już rozumiem, że to jest taki halloweenowy, tak? To jest taki halloweenowy chyba evencik, chyba że coś się tutaj jeszcze zmieni, słuchajcie. No ale dobra, i mamy tutaj, słuchajcie, 5 nowych skrzynek, aż 5 nowych skrzynek, zresztą jak zwykle, Rotten Case, Infect Supply Case, Survivor Stash Case, Horde Case i Cursed Treasure Case. I słuchajcie mnie, mogłam to źle wymówić, ale najważniejsze, że zobaczymy, co jest w środku. Oczywiście, standardowo otworzymy sobie kilkukrotnie. O, MP5 będzie. Ona chyba coś byłaby warta, co? No, tak kurde. No tak niezbyt. Dobra, okej, słuchajcie, przyspieszymy to troszeczkę i otworzymy sobie i sprawdzimy, jak to tutaj się ma. No tak raczej średnio, ale była kosa do zgarnięcia. Tutaj mam Fuel Injector i Huntsman Knife Fade'ik. W ogóle mega mi się podobają wszystkie skiny, które są Fade. Bardzo mi się podobają. Będzie chociaż Terror, emeczka, Terror, emeczka. No i mamy, słuchajcie, Terror, emeczkę, ale ona no 2 złote. Dobra, no kurczę. O, Negev. Nuclear Waste Negev. Ej, słuchajcie, ładny ten Negev. W sumie taki widoczny, o tak bym powiedziała. Na pewno widoczny, na pewno w gierce jest widoczny i ciężko go nie zauważyć. Lecimy do trzeciej skrzyneczki. Tutaj już możemy dwie koski, słuchajcie, zgarnąć. No, to już się fajnie prezentuje i temki też niczego sobie, szczerze powiedziawszy. Może uda nam się coś fajnego, słuchajcie, wydropić. No zobaczymy, tak? Zobaczymy. Na razie SSG nam poleciało z 11 zł. Kurde, na razie jeszcze nic na plus nie zgarnęliśmy. O! I się ziściło. Tygrys poleciał, słuchajcie, w Factoryniu. I jeszcze raz dajmy jeszcze jedną szansę może. No i SSG. I słuchajcie, teraz mamy skina. Skrzynkę za 84 zł. I mamy tutaj dużo fajnych skinów, które bym chciała mieć na przykład w swojej kolekcji. Na przykład ten Karambit Marble Fade, tak jak już wspomniałam. I mega mi się podobają w ogóle te rękawiczki. A ja z rękawiczkami mam coś takiego.
Że w ogóle ciężko, żeby mi się jakieś podobały, nie? Ciężko, żeby mi się jakieś podobały. Zazwyczaj to takie są mech. I to po prostu jest kwestia tego, że strona jeszcze nie stworzyła, że CSGO, słuchajcie, jeszcze nie stworzyło żadnych takich rękawiczek, które chyba by mi się najbardziej naprawdę podobały. Oj, Hyper Bestia prawie. A mamy XM-a, ile? 3 dyszki? No 26, dobra. Ale coś oddała ta skrzynka. Te dwie poprzednie oddały, ale te dwie pierwsze coś nie chciały. I jest Rare Special Item. Co my tu możemy wdropić? Uuu, no ciekawie. Powiem szczerze, ciekawie. Ciekawe na pewno są to itemy, ale w ogóle jest mega sporo tych itemów. Co sprawia, że tutaj jest mały procent, ale 0,3 to w sumie nie jest aż taki najmniejszy ten procent, szczerze powiedziawszy. P2000, no to na pewno nam się nie zwróci. Ale dajmy może jeszcze jedną szansę, dajmy jeszcze może jedną szansę dla Cars Cheshire Case, chociaż wszystko otwieraliśmy po 3 razy. Tutaj nic nam się nie pokazało, słuchajcie. No jesteśmy w plecy, w ciul, w opór, ale sprawdźmy to, nie? No i kolejny raz ten mag. Chociaż Gloczek by poleciał. Ja pili, nie, nie wierzę po prostu. Dobra, lecimy na bitwy. Jeżeli chodzi o osobę, która zgarnęła skinka z poprzedniego odcinka, będzie to ogłoszone u mnie na Discordzie, także link jest w opisie i zapraszam. Bo jak tak to będziemy robić, to nic z tym nie zrobimy. Słuchajcie, ile kosztuje to na Chesterze? 149 zł, ok. Dajmy sobie, może będziemy tak dawać po 3 skrzynki, przetestujemy to standardowo, czyli zrobimy bitwę w sumie na 3 osoby, czyli będziemy mieć nadzieję, że uda nam się wygrać, a przy okazji chcemy sprawdzić przede wszystkim, co tutaj leci z tych skrzynek, tak? To nas ciekawi, tak? Czyli 3 zwykłe i 3 na buściku. Zobaczymy, jeżeli wygramy, no to oczywiście tą najdroższą skrzynkę też sobie wrzucimy w taki sposób, no a jeżeli w ogóle uda nam się tam dotrzeć do tego momentu, do tego etapu, chociaż szczerze powiedziawszy nie zaprezentowała się ona jakoś tak wybitnie na przestrzeni, na poziomie, jakby to ująć słowa, innych skrzynek, tak? No nic takiego wspaniałego sobą nie zareprezentowała, może tak bym powiedziała. Ale na razie wygrywamy, słuchajcie. Wygrywamy i chyba to mamy. Wygrywamy i chyba to mamy. Uuu, ten bizon, what the hell, Factory New, 100 zł profitu. No wam powiem, tu jestem naprawdę zaskoczona. Zaskoczyła mnie ta skrzynka. Dobra, lecimy Infect Supply Case. Tu już stóweczkę to kosztuje. Dobra, lećmy na 3 osoby, ale ogólnie naprawdę jestem zaskoczona tym dropem, tym winem, że ten bizon nam poleci, to ja się nie spodziewałam. Pewnie jest na niego jakiś niski procent, mieliśmy akurat tego farta. Szkoda, że kosa nie poleciała, no ale... Okej, tak to się zaczyna, tak? Tak to się zaczyna, że my tutaj dostajemy w dupę. No ale dobrze, o, uspik dla nas, pyk, dziękuję. Ładny jest ten usp w ogóle. On nie jest drogi, ale jest naprawdę ładnym uspem, słuchajcie. O, 3 razy z rzędu dostaliśmy tego samego skina, także drop już tutaj widzę jest... No takiej bym powiedziała, kurde, no... Raczej jest wysoki procent na to. I czy mam jakiś field test? Czyli dobrze, czyli nie spodziewaj się spodziewanego. Spodziewaj się niespodziewanego. A raczej Niespodziewanego, bo to raczej było spodziewane. No, coś ten deseń. Dobra, słuchajcie, kolejna skrzynka jest tu Survivor. Survivor. I to już jest bitwa za 189 zł. Sorry, dobra, na trzy osoby. Ale to już jest sporo kasy. I szczerze, w tych bitwach, które zrobiliśmy dotychczas, nie zauważyłam, szczerze wam powiem, nie zauważyłam, żeby jakoś bardzo się wybijał ten boost, nie? Że płacimy dwukrotną kwotę i nie zauważyłam, żeby on jakoś nam tak się bardzo wybijał, że faktycznie na tym booście lepiej daje. Okej, to są po prostu zdwojone procenty, wiadomo, no ale jakoś tak nie odbiło mi tego, nie? Nie odbiło, patrzcie, tygrys leci, on już też poleciał. I to w lepszym stanie jeszcze był. Dobra, Auk też był. Z tym, że tu Factory New był. No i co? Jest G. Nic, kurde, tak naprawdę tutaj, szczerze powiedziawszy, nic nie poleciało. Bym wręcz powiedziała, że lepiej nam poleciało na trybie zwykłym, bez żadnych, kurde, udziwnień, szczerze powiedziawszy. Dobra, lekko się zgubiłam, ale chyba teraz horda. Chyba teraz horda wchodzi. I słuchajcie, i to byłoby all-in. W tym odcinku macie tego singla do wygrania, a żeby go wygrać, jedyne co musicie zrobić, to zostawić lajka pod tym odcinkiem, zostawić suba mojego kanału i napisać komentarz. A w komentarzu napiszcie, jaka jest wasza ulubiona pora roku. Wiecie co, dobra, tym razem zrobię na dwie osoby, ale to jest kwestia tylko i wyłącznie dlatego, że chciałam to naprawdę przetestować. Ale kończy mi się kasa, kurde, kończy mi się kasa, że tak powiem. I myślę, że większe szanse będą, że wygramy to na dwie osoby. Cortex. Że wygram to na dwie osoby, niż jakbym dała na trzy, to naprawdę AWP. Bestia. Factory New mu Cortex poleciał? Co ten Cortex tak leci? Dobra, tutaj musi coś na tym booście odbić. Bo jak tutaj boost... Nie, nie dla Botarosso. Ja pierdoczę. Ale Factory New? Chociaż tyle, że Factory New. Dobra, jeszcze 5 dych. Dawaj, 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 rzuć co. Nie, pompa. Z augiem przegram. Ale profit, ale byśmy, słuchajcie, jeszcze sobie otworzyli, kurde, co? Ale byśmy sobie jeszcze otworzyli. Ale kaszotto. Mamy 192 zł i żeby nie było... I żeby nie było z tym boostem mogłam, kurde, nie? Nie przeginać, mogłam odpalić bitwę, słuchajcie. Dobra, żeby nie było, to zrobimy sobie jeszcze jedną bitewkę. Gdzie jest ta skrzynka? Tutaj jest horda. Wrzucimy sobie dwie te. I może wrzućmy sobie jedną tą. O. Już nas nie będzie stać na więcej. I wrzućmy sobie te trzy skrzynki. Tak, może nam tutaj polecą rękawiczki, słuchajcie. Tutaj bayonet nam wyleci. I zaraz zrobimy bitwę życia. Kto wie? Kto wie, tak? Może uda nam się to odrobić. Z botem <laughs> Emily walczymy. Także no zobaczymy, co to będzie. No please. Nie.
Dobra. Nie jest źle, tylko żeby jeszcze tu coś od... Nie, dobra. Ameno, ameno dorime. Ameno dorime. I to było na tyle, moi drodzy widzowie. Jeżeli chodzi o to, jaki zrobiliśmy profit, to nie zrobiliśmy profitu w ogóle. Jeżeli chodzi o to, jakie skiny leciały z tych skrzynek, to leciały świetne, niestety nie dla mnie, ale ogólnie event oceniam na fajny, na 10. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Zostawcie lajka, suba, komentarz i do zobaczenia w kolejnym. Bye!